Kłodzko było w sumie oblegane czterokrotnie i czterokrotnie twierdza była zdobywana. Natomiast po przebudowie fryderycjańskiej twierdza Kłodzko była oblegana co prawda tylko raz, ale poddała się wojskom napoleońskim, ale uwaga, poddała, nie została zdobyta, tylko się poddała, bardziej ze względu na sytuację polityczną, po prostu Prusacy wiedzieli, że nie ma żadnych szans na żadną pomoc, więc woleli uniknąć tak naprawdę walk.
Pani Beato, gdzie się znajdujemy?
W, w Sreb, tak, w Srebrnej Górze, proszę pana, tak, w hotelu.
A proszę, proszę nie zaglądać. Ja, ja tu jestem.
A, bo ja pana nie kojarzę, ja pana nie widzę, bo ja muszę panu face to face.
Klub Podróżnika z Tychowa obecnie jest w Srebrnej Górze i część członków zmierza na niespodziankę wieczoru, na koncert zespołu Kombi. Jedziemy teraz do Kamienia Ząbkowickiego, aby zwiedzić zamek księżniczki niderlandzkiej Marianny Orańskiej. Zapowiada się wielka atrakcja. Zamek już jest widoczny po prawej stronie. Za Chwilę będziemy go zwiedzać.
Obok niego no nieco nowsza budowla, bo mimo wszystko no, w Pradze jest jednak troszeczkę nowszych budowli, nie tylko, nie wszystko jest tutaj z osiemnastego i dziewiętnastego wieku. I ten taki nowocześniejszy budynek na prawo od żółtego budynku szpitala to jest hotel Intercontinental, utrzymany w stylu tak zwanego brutalizmu, czyli takiego stylu, który rozpowszechnił się w architekturze w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Styl nazywany jest brutalistycznym ze względu na to, że brut po francusku znaczy surowy i to chodzi o to po prostu, że w budynkach brutalistycznych to, co zazwyczaj było w architekturze ukrywane, to tutaj się wręcz eksponuje, tak jak kiedyś na przykład nie można było wyeksponować zwyczajnej betonowej posadzki czy nieobrobionej elewacji, no to tutaj, że tak powiem, tego się nie bano i chociażby pokazywano elementy konstrukcyjne na zewnątrz. No, chodziło już bardziej o to, żeby budynki miały zastosowanie praktyczne, a niekoniecznie Były tylko i wyłącznie ładne. To właśnie most Czecha jest moim ulubionym mostem w Pradze, a niekoniecznie most Karola. Proszę Państwa, tutaj w tym skrzydle zachodnim, na prawo od nas, znajduje się, to jest można powiedzieć takie skrzydło reprezentacyjne. W tym skrzydle za Państwem, w skrzydle północnym, znajduje się obrazarna, czyli galeria sztuki, ponieważ czeski prezydent z, mo- z mocy prawa, że tak powiem, opiekuje się artystami, wspiera artystów, a także opiekuje się zbiorami, które są tutaj na zamku, dość bogate. W skrzydle wschodnim, tutaj obok nas, to już jest takie skrzydło kancelaryjne, tam po prostu pracują ludzie pana prezydenta. Natomiast samo skrzydło prezydenckie znajduje się tam za mną, nieco głębiej, obok kaplicy. Tam też zresztą jest urządzony apartament pana prezydenta. I zresztą, a propos prezydenta, widzą Państwo z tamtej strony, radzę to fajnie widać, widać sztandar prezydencki e, wznoszący się nad nas. Jeżeli flaga wisi nad zamkiem w tym miejscu, to znaczy, że prezydent jest w kraju.
Proszę Państwa, most Karola, znajdujący się przed Państwem, to jest najbardziej znany praski most, chociaż od razu muszę powiedzieć, że to nie jest pierwszy praski most, bo przed nim istniał jeszcze jeden, ale jest to najstarszy nadal stojący most. Proszę Państwa, most, przy moście pracowali ci sami, którzy jednocześnie pracowali na górze, na Hradczanach przy budowie katedry. Uroczyste rozpoczęcie budowy miało miejsce dokładnie dziewiątego lipca o godzinie piątej trzydzieści jeden roku pańskiego tysiąc trzysta pięćdziesiątego siódmego. Most Karola też słynie z tych figur, które znajdują się na górze. W sumie ich jest trzydzieści jeden. Chociaż prawda jest taka, że figury są na moście mniej więcej od połowy czasu jego istnienia. Przez pierwszych trzy cztery stulecia stał bez nich, potem natomiast dopiero w siedemnastym wieku zaczęto tam dodawać te figury. Centralnie jest też oczywiście święty Jan Nepomucen, bo nie może być mostu w Czechach bez, bez Jana Nepomucena.
To another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including them. I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including them. I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including them. I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including them.
I dlatego za jej rządów w Prudniku bardzo dobrze się tutaj wszystkim mieszkało. Dbała o y, osadników, których zwalniała z podatku, dbała o y, porządek w mieście, o rzemiosło, y, o to, żeby nie było pożarów, założyła straż ogniową, założyła nawet bractwo kurkowe tutaj. Założyła również hodowlę jedwabników w parku, taki pawilon z jedwabnikami, sprowadziła tkaczki, które znały się na tym, bo stwierdziła, że dlaczego nie spróbować, można mieć swój własny jedwab.
If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including them. I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including them. I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I talk about love. You say you have plans, but I'm not including them.